Siemanko, witam. Pierwszy marzec mamy. Beczki, jak widać, były na ozieminie. Drugie moje wyjście dzisiaj, pierwsze. Niestety porażka, zaliczyłem klątwę, taką widlicę. Nie wstawiałem, bo bez sensu. No a drugie wyjście już uznaję za udane. Zobaczcie, jaki szóstaczek się trafił. Piękny szóstak. Świeżuteńki. Z nocy. Macie, jak ktoś ma dobry węch, to może powąchać. Ech, ja ten zapach akurat uwielbiam. No, piękny gnacior. Z półtora kilo będzie ważył mniej więcej. No ale jest, kurde, zobaczcie. Fajniutka tyczka. O. No właśnie taka tyczunia. Fajna tyczka. Przejdę trochę od zawietrznej, bo wieje. Yy, chciałem wam powiedzieć, że nie wrzucam otoczenia. Ktoś mi tam pisał komentarz, że fajnie wyglądało, jakbyś pokazał, jakie otoczenie tam, a nie tylko sama ziemia. Nie będę pokazywał, bo za dużo ludzi, kurde, można powiedzieć, jeździ za mną. Bez sensu to jest. Później będą włazić mi w moje tereny. To trzeba sobie samemu wypracować, a nie iść na łatwiznę, tak? Ja chodzę za zrzutami cały rok, można powiedzieć, i, i to jest wypracowane, a jeżeli ktoś jest takim, kurde, można powiedzieć, lamusem, który chce iść na łatwiznę, no to będzie jeździł za kimś, łaził za nim, nie? Bez sensu, jak ja już przejdę, to ty już nie podniesiesz, to nie jedź. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, darz bór.